Słyszy, patrz dziecko, Królestwo Chrystusowe do Polski przychodzi przez intronizację. Naprawdę w innym miejscu znalazłem, Pan Jezus będzie królował w Polsce przez intronizację. Jasna Góra jest stolicą Maryi. Przez Maryję przyszedł Syn Boży, by zbawić świat i tu również przez Maryję przyjdzie zbawienie dla Polski przez intronizację. Gdy się to stanie, wówczas Polska będzie przed murzem chrześcijaństwa silną i potężną. Kardynałowi Hlondowi Matka Boża przekazuje następujące orędzie. Polska będzie pierwsza, to jest 48 rok, która dozna opieki Matki Bożej. Maria obroni świat od zupełnej zagłady. Polska nie opuści sztandaru Królowej Nieba. Całym sercem wszyscy niech się zwrócą z prośbą do Matki Najświętszej o pomoc i opiekę pod jej płaszczem. Nastąpi wielki tryumf serca Matki Bożej, po którym dopiero zakróluje Zbawiciel nad światem. Wspomnianej siostrze Leonii Marii nastał 15 kwietnia 1937 roku Bóg Ojciec przekazał następujące zdarzenie. To mnie wtedy aż serce rosło, kiedym to u niej to znalazł. Pisze ona w swoim dzienniczku duszy. Po kilkugodzinnej, bardzo bolesnej osłości znalazłam się u stóp najukochańszego Ojca. Rozmawiałam z nim poufnie, jak mała dziecina ze swym ukochanym Ojcem. W pewnej chwili, lekko jak obłok, zbliżyła się Matka Najświętsza, pochyliła się przed Ojcem Niebieskim, a potem oparła na jego sercu swą głowę, otoczoną królewską koroną i patrząc w oblicze Ojca rzekła: Ojcze, wypełnij Twą wolę nad moim królestwem. Ojciec Niebieski zapytał: któreż Twoje królestwo, córko umiłowana? Jesteś królową nieba i ziemi. Maria położyła dłoń na mapie, zauważyłam, <clears throat> że wskazała miasto jakby Poznań i rzekła: Polska jest moim królestwem. Syn mój jest królem wszystkich narodów. Z woli Twojej jam ich królową. <clears throat> Lecz naród polski jest mi szczególnie drogi. Jam jego królową. Niech będzie uwielbiony i kochany Syn mój, Jezus Chrystus Król. Widzenie znikło, tylko moja dusza przedtem trapiona osłością odżyła nowym życiem nadprzyrodzonego szczęścia. To objawienie, zaznaczam, jest to z imprimatur biskupa Tarnowskiego, jest zbieżne wszystko z włoskimi. Kundzia Siwiec, kolejna, a wcześniej jeszcze siostra Faustyna. U siostry Faustyny w dzienniczku znalazłem: Polskę szczególnie umiłowałem, a jeśli posłuszna będzie mojej woli, wywyższę ją <clears throat> w potędze i w świętości. Z niej wyjdzie iskra, która przygotuje świat na ostateczne przyjście moje. 1732.
Również piękne teksty o zaślubinach niebios z naszą ojczyzną są u świętej pamięci polskiej mistyczki Zofii Nosko, lata 1920-1996. Na ten temat już ukazały się prace doktorskie na KUL-u, wizje dotyczące miejsca Polski w planie Bożym. Oto ona zanotowała w swych zapiskach. Najwyższy Bóg zapragnął, aby w naszym kraju założyć swoje królestwo i dziedzictwo. A Matka Boża wzięła Polskę w opiekę. Jestem matką, patronką, opiekunką tego narodu. Nie dopuszczę do rozlewu krwi i mordu. Naród ten jest w opiece mojej i jest tronem Syna mojego Jezusa Chrystusa. Mimo całego udręczenia naród polski ma osiągnąć wielką chwałę wśród licznych narodów na ziemi. Już dziś moje miłosierdzie rozlewa łaski na ten biedny naród polski udręczony. W innym miejscu pisze Zofia Nosko, naród ten będzie w gwałtu moim gołębiem miłości, nawet dla wrogów. Tu już pomijam cały szereg innych tekstów tej mistyczki. Wspominam Kundzie Siwiec, której w 1944 roku Pan Jezus obiecał: Polska zakwitnie pod berłem Matki mojej i wyda świętych przez pracę moich zastępów i modły dusz wybranych. Tego tamtego roku nasz kardynał Dziwisz rozpoczął diecezjalny proces beatyfikacyjny tej mistyczki. Przepiękną wizję Chrystusa Króla, Jego zwycięstwo opisała w swoich pamiętnikach kolejna polska służebniczka Wanda Malczewska. Moi drodzy, to jej Matka Boża przekazuje nieprawdopodobne orędzie. Moje święto Królowej Polski w niebo wziętej, czyli na 15 sierpnia, dam wam znak. Wtedy uzyskacie pełną wolność. I przychodzi 15 sierpnia 1920 roku. Bitwa pod Warszawą. To było zwycięstwo Królowej Polski w niebo wziętej. Masoni mówią, że Piłsudskiego. Kłamią. Tego dnia Piłsudskiego nie było pod Warszawą. 12 sierpnia podpisał dymisję na ręce Witosa. Jest kopia notarialna pisma. Siedział koło Tarnowa w Bobowej u swojej kochanicy. 15 brał udział na chrzcie o godzinie 18 w Puławach. 16 zapisał w pamiętniku swoim, że się na froncie nic nie wydarzyło.
Zwycięstwo pod Warszawą to był cud królowej Polski, a oni budują zakłamany mit Piłsudskiego, którego tam nie było i on nigdy nie wykonywał racje polskie, tylko wykonywał rozkazy z zachodu. To w niejednej konferencji pokazuję. Tu wam tylko robię to porównanie, żebyście zrozumieli, że to było zwycięstwo królowej niebowziętej zapowiedziane Wandzie Malczewskiej. To on później główny kreatorów zwycięstwa generała Rozwadowskiego i Zagórskiego skrycie zamordował. I Wandzie Malczewskiej Matka Boża przepowiada nieprawdopodobne proroctwo, że to święto Królowej Polski będzie w Polsce czczone jako święto państwowe i będzie wolne od pracy. Czy wiecie, drodzy katolicy, kto to zrobił? Nie katolicy prezydent. Ani to nie było z inicjatywy biskupów. Na odchodne w 1989, tuż na zakończenie z Okrągłego Stołu, komuniści 15 sierpnia ustanowili państwowe święto. To wam podaję te detale, żebyście zrozumieli, jak Bóg pisze historię. Kochanowski ma rację, kiedy to pięknie tłumaczył psalm. Co głupi w głowie uradzi, nigdy do skutku nie doprowadzi. Ostatnia niedziela zawsze jest Boga i kropka nad i jest Boga. Pan Bóg tak prowadzi dzieje świata, że wszystkim się wydaje, że rozłożą Boga na łopatki, a to, co oni później czynią, staje się zwycięstwem Boga w Trójcy Jedynego. Ja wam to zwycięstwo na przykładzie Matki Bożej pokazuję. I przychodzi XX wiek. Ci wielcy orędownicy Niepokalanej, Maksymilian, kardynał Hlond, kardynał Wyszyński i Jan Paweł II. To nasz papież Jan Paweł II w wymiarze maryjności naszego narodu jest dopełnieniem wizji Jana Bosko. Pracy nam, gdzie czekam na imprimatu biskupa, pokazuje to wypełnienie Jana Bosko wizji świętego papieżu Janie Pawle. Po tamtym dramatycznie rannym i umarłym papieżu historycznie udowadniam, że tym papieżem, który prowadzi na te kolumny Kościół, to jest Jan Paweł II. Bo to wypływa z maryjności narodu. Tą iskrą wedle siostry Faustyny to jest on. Cały jego pontyfikat to był pontyfikatem maryjnym. Na herbie umieścił napis Totus Tuus, kolor niebieski na tarczy, krzyż pod krzyżem M. To 13 maja 1981 roku Matka Boża dopomina się, mówiąc tak literacko, by poruszono kwestię tajemnic fatimskich. Dopiero po zamachu papież zrozumiał, co się wydarzyło w jego życiu. Kiedy mu na dziesięciolecie czy piętnastolecie, kiedy był w Brazylii, biskupi śpiewali 100 lat, on mówił: